Cześć! Pokażemy Ci, jak wygląda zabieg peelingu kawitacyjnego wykonywanego w naszych salonach. Peeling kawitacyjny to nowoczesna metoda głębokiego oraz bezbolesnego oczyszczenia skóry. Jest to również alternatywa dla manualnego oczyszczania twarzy. Jest to również pierwszy krok w prawidłowej pielęgnacji cery. Zapraszam! Peeling kawitacyjny usuwa zanieczyszczenia oraz martwe komórki skóry w sposób bezpieczny i pozbawiony efektów ubocznych, wykorzystując zjawisko wibracji ultradźwiękowych. Po peelingu skóra jest dogłębnie oczyszczona, zostają usunięte zanieczyszczenia, zaskórniki oraz wągry. Dodatkowo w wersji rozszerzonej zabiegu otrzymujesz nawilżenie oraz ujędrnienie. Za pomocą fali ultradźwiękowej wprowadzamy w skórę ampułkę dobraną do Twojej cery. Zabieg peelingu kawitacyjnego zaczynamy od przeprowadzenia wywiadu z klientem i wykluczenia ewentualnych przeciwwskazań. Następnie przechodzimy do demakijażu i oczyszczenia skóry oraz tonizacji. Wykonujemy peeling kawitacyjny z użyciem wody różanej. Dla lepszego efektu wykonujemy ruchy po kilka razy na daną partię zabiegową. Po oczyszczeniu skóry przechodzimy do tonizacji. Następnie wykonujemy masaż twarzy ultradźwiękami z ampułką. Kolejnym krokiem jest maska algowa, dostosowana do potrzeb skóry. Po odczekaniu kilkunastu minut maskę ściągamy i wmasowujemy krem na skórę twarzy oraz w okolice oczu. Zabieg jest całoroczny i przy odpowiednim zabezpieczeniu skóry kremem z filtrem 50 możemy go wykonywać bez strachu o swoją skórę. Zabieg najlepiej wykonywać w odstępach co około 2 tygodnie. Przeciwwskazaniami do tego zabiegu są ciąża, padaczka, choroby tarczycy, choroby skóry, metalowe implanty, rozrusznik serca oraz nowotwór. Zabieg jest całkowicie bezpieczny, bezbolesny i maksymalnie relaksujący. Do zobaczenia w salonie.